Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kacper z Gambitu Tradera. W dzisiejszym materiale będzie aktualizacja w środku tygodnia i będzie funt do dolara, dolar do franka szwajcarskiego, ropa, dolar do złotówki, złoto oraz bitcoin. Także o tych rynkach sobie dzisiaj powiemy. Czyli tak, mamy środek tygodnia, nagrywałem też materiał w weekend z przygotowaniem do sesji handlowej w tym tygodniu. Już parę rzeczy nam się tutaj pozmieniało, także trzeba będzie to Wam przekazać. Zanim tutaj cokolwiek przekażę, to pamiętajcie, że to nie są porady inwestycyjne i przekazuję tylko swoje subiektywne opinie. Dobra, zaczynamy szybko z tym dolarem do funta. I tak, no, w materiale weekendowym nie mówiłem o tym funcie, bo tutaj jeszcze nie było nic ciekawego, ale teraz podczas tej sesji od poniedziałku teraz do środy mamy już dojazd do kluczowej strefy, bo teraz tak, przypomnę, ja tutaj na funcie do dolara jestem dosyć prospadkowy, czyli mieliśmy tą wielką konsolidację od, no można powiedzieć, ceny były tutaj nawet od listopada 2023 do 10 kwietnia, czyli mamy tą całą wielką konsolidację, tak? No i tutaj oczywiście mieliśmy dużo kupujących i dużo sprzedających, ale co ważne, to było mniej więcej po tym samym poziomie cenowym, czyli mogliśmy sobie tutaj zakreślić taki range. No i teraz wiemy z tym wybiciem 12, 19, 22 kwiecień, że sprzedający tutaj mieli po prostu więcej pieniędzy, że z tych sprzedających w tym pułapie cenowym było tutaj więcej. No i to nam powoduje to, że po pierwsze ci sprzedający, którzy tutaj w tym range'u właśnie nastawiali się na tą sprzedaż i gromadzili tutaj, akumulowali te zlecenia spadkowe, to po prostu będą chcieli bronić swoich pozycji. A ci kupujący, którzy tutaj kupowali intensywnie ten rynek, no przegrali z rynkiem, tak? Tutaj pamiętajcie, duża kasa też się myli. To nie jest tak, że oni mają jakieś niesamowite stopy zwrotu w ujęciu rocznym, także oni też popełniają błędy i ja uważam, że po prostu ktoś, kto kupował tego funta do dolara w tym okresie konsolidacyjnym, po prostu się pomylił i teraz będzie chciał wychodzić z tych pozycji z rynku. I to powinno nam generować spadki. A już konkretniej mówiąc o setupie, mamy tą strefę i to jest strefa, tutaj zaznaczam 1.27 i 179 do 1.27 i 802. I to jest mój taki obszar zainteresowań do sprzedaży tego funta, tak? Jeżeli mi ten obszar wybiją bez potwierdzenia mojego, no to ja uważam, że ta cała struktura będzie zanegowana, czyli tutaj wtedy się moje podejście do tego rynku zmieni i będę miał nastawienie na wybicie tego szczytu z 8 marca. Natomiast jeżeli to się jeszcze nie stało, tak, nie ma tego jeszcze na rynku, to po prostu szukam sobie tutaj wejścia i potwierdzenia do sprzedaży tego rynku. Na razie to potwierdzenie jest na cenie 1.26 i 960 dolarów. Także jeżeli przebijemy sobie ten rynek w tym momencie poniżej tej linii czarnej, tak, może trochę innym kolorem ją zaznaczę, żeby to było wiadomo, że to jest sygnał, chodzi tutaj o tą cenę. Czyli tak, wybijamy ten poziom, jest zamknięcie się poniżej, nie cień, tylko zamknięcie. Czekam zawsze na zamknięcie się świeczki i po prostu wchodzę tutaj w pozycję short. No, pierwszy target na pewno się już zmienia, to znaczy strukturalnie 4-godzinówka się odwróciła. Także nie ma tutaj możliwości na zagranie trendowe. Będzie to handel tylko na odreagowanie, bo tak będzie po prostu bezpiecznie. Ja nie mówię, że tutaj nie możemy trendu spadkowego wykreować, bo nawet się tego w sumie spodziewam. Tylko problem jest taki, że rynek może zrobić też po prostu utrzymanie trendu. Czyli jeżeli mamy tą strukturę tutaj, tak, na 4-godzinówce, to możemy po prostu zrobić większą korektę wyższego rzędu i pojechać dalej do góry. Dlatego ten trade będzie trzymany do tej konsolidacji tutaj z kwietnia i początków maja, tak? Czyli tutaj poziom cenowy 1.26072. Dobra, kolejny setup. Tutaj może nie setup, tylko aktualizacja do rynku USD-CHF. Tutaj mówiłem Wam w weekend, że przygotowuję się tutaj na kupno tego rynku, tylko nie chciałem zostawiać pozycji na weekend, już nawet w piątek tak naprawdę był sygnał, tylko że tutaj niestety nie zrobili korekty, nie dali się przyłączyć do rynku okazyjnie, także też macie informację, że tutaj dla mnie handlu, no mimo to, że ten wzrost jest przewidziany, to handlu tutaj nie ma i wszelkie zlecenia i też takie projekcje, które ustawiałem sobie na ten rynek, dla mnie po prostu są już nieaktualne. Ten range wzrostowy, który no, miał trafić do mojego portfela, już się zrealizował, bo ja tutaj mówiłem, że potrzebuję korekty po prostu na wejście tutaj w pozycję. Tego nie otrzymaliśmy, także to już jest anulowane. Dalej mamy ropę. Tutaj bardziej informacja była dla grupy, że wchodzę po tej cenie i ten trade po prostu trzymam. Nadal twierdzę, że na ropie będziemy mieć wzrosty.
Jest oczywiście możliwe wybicie tego dołka i stworzenie tutaj większej konsolidacji, tak? I tutaj po prostu sygnał będzie trzeba nowy wygenerować, ale ja na pewno z ropą się tak szybko tutaj nie poddam. Tutaj mieliśmy ten scenariusz z większego interwału, tak? Czyli mamy już zanegowanie tego trendu, który trwał sobie od 28 września do 12 grudnia. Mamy trend wzrostowy i mamy pierwszą większą korektę, która już schodzi tam w okolice 50%. To jest normalne. Nie uważam, że to jest jakiś nowy trend spadkowy na ropie. Uważam na ten moment, że to jest korekta i przy tym pozostaje, jeśli chodzi o rynek ropy. Dalej scenariusz ciekawy na rynku złotówki, który może nam się tutaj kreować. Na złotówce scenariusz był wzrostowy, tylko że nie zrobili tutaj potwierdzenia, tutaj żadnych pozycji nie było, a wybili dla mnie kluczową strefę. I teraz to jest sytuacja podobna, jeśli chodzi o funta do dolara, tak? Czyli jeżeli mówiłem, że jeżeli wybiją tą strefę, to dla mnie ten szczyt 8 marzec będzie niechroniony. I to samo mamy na złotówce, czyli wybili tą strefę propopytową, tak, prowzrostową i te dwa dołki, czyli dołek 9 kwiecień i dołek minimum z 13 marca, to też nie jest tutaj chronione, tak, a jeszcze nie zostało wybite, także jestem teraz no, prospadkowy na rynku złotówki, tylko tutaj czekam jeszcze na jakąś strukturę, żeby się też schematycznie, metodycznie do tego rynku dołączyć. Dalej złoto i to jest pozycja z dzisiaj, o której pisałem na grupie. Wam mówiłem w weekend też o złocie, że tutaj widzę potencjał właśnie wybicie tego szczytu z 12 kwietnia i kontynuację, znaczy nie kontynuację, tylko początek spadków na tym rynku. I ten setup no, zrealizował się tak, jak mówiłem, czyli ja nie chciałem tutaj szukać potwierdzenia po tej cenie, bo uważałem, że ten trade jest bardzo ryzykowny, czyli mamy tutaj no, strukturę nawet na 4-godzinówce wzrostową. Tutaj nam się ta struktura w tym miejscu odwróciła na podstawie tego szczytu z 26 kwietnia. Tylko ten trade właśnie był wzrostowy, tak? Struktura się odwróciła i mieliśmy tutaj trend wzrostowy, dlatego idealnym setupem akurat co do tego przykładu było właśnie wybicie tego szczytu z 12 kwietnia, a następnie dopiero wybudowanie jakiegoś potwierdzenia i to się zrealizowało, to rozgrywamy też na grupie. I teraz tak, z racji tego, że to może być korekta w trendzie wzrostowym, tego nie wiemy. Tutaj nawet ta najsłabsza taka struktura bardzo mało z 4-godzinowego interwału, czyli ta korekta się utrzymuje, dołek z 16 maja. To może być nadal obronione, czyli możliwy jest taki scenariusz, czyli mamy tutaj korektę i dalszą jazdę przez cenę do góry, tak? Dlatego ten trade trzeba aktywnie zarządzać. I tutaj ja przestawiam już swoje pozycje na break-even, czyli jeżeli wrócą mi tutaj do mojego wejścia, to mi automatycznie zlecenie na rynku się zamknie i po prostu będzie zero na depozycie. No a jeżeli dalej będą dynamicznie spadać, to po prostu będę na tym zarabiał, tak? Czyli jest to taka sytuacja trochę win-win, że nic nie tracę i jest tylko możliwość zarobku. Tutaj target na tym rynku to są okolice tej strefy korekcyjnej. Tylko że tutaj będzie trzeba to obserwować. Ten target może się zmienić. Dlaczego? Bo weszła nam bardzo duża dynamika spadkowa na rynek, czyli zauważcie tą świecę, zauważcie te dwie świece. No mamy tę dynamiczność niedźwiedzi tutaj zdecydowanie powiększoną od takiej normalności, od tła rynku, które tutaj obserwujemy. A jeżeli taka dynamiczność rynku jest po naszej stronie, to często nie warto tych trade'ów trzymać, po prostu zamykać ich na take proficie ustalonym gdzieś bardzo nisko, na niskich RR-kach, tak? Czyli widzę tutaj możliwość po prostu rozbudowania się większego trendu wzrostowego, ale przy tym te korekty powinny być słabe i bardzo małe, tak? Czyli coś takiego, jak mieliśmy tutaj. Jeżeli te spadkowe świeczki bardzo duże się utrzymają, jeżeli ta dynamiczność spadkowa się utrzyma i będziemy mieć bardzo małe korekty, jeśli chodzi o ich zasięg i bardzo szybkie, dynamiczne spadki, to ja jestem w stanie przytrzymać taką pozycję po prostu dalej. Dobra, i na koniec, jeśli chodzi o Bitcoina, bo tutaj mówiłem o setupie prospadkowym, tylko tutaj w drugą stronę jakby to działa, ta dynamiczność, zauważcie tutaj dynamiczność, czyli tutaj też na Bitcoinie mamy powiększoną znowu dynamiczność wzrostową, tak? Czyli tutaj mowa jest o tej świeczce z 20 maja, mowa jest, tak, z 20 maja obie świeczki, 18 i 22. I tutaj ten setup od razu traci na jakości, czyli tutaj od razu te setupy spadkowe, potwierdzenia przestają mieć większą siłę. Na razie to potwierdzenie jest na poziomie 67 412 dolarów. Tylko że ja będę musiał jeszcze tutaj zobaczyć, jak do tego potwierdzenia dojdzie, czy tutaj jakaś dynamiczność spadkowa też wejdzie na rynek. Jeżeli nie, no to prawdopodobnie z tego setupu zrezygnuję, bo też do anulacji tego całego zagrania, do tła, do kontekstu, jeśli chodzi o ten handel na tym rynku, do anulacji tego jest bardzo blisko, bo wystarczy wybić szczyt z 8 kwietnia i strukturalnie nam się tutaj wszystko zmieni.
Ok, także to były te wszystkie aktualizacje. Ja zapraszam Was do grupy Discord, link macie w opisie. I życzę Wam udanego tygodnia handlowego. Cześć!